Słuchajcie, zaprosiłem Pawła Czajkowskiego do studia. Paweł po pierwszej kwalifikacji jest zawodnikiem numer jeden, jeżeli chodzi o dwa W D Stoka, a jeżeli chodzi o cztery W D Stoka, jest na czwartej pozycji. Oczywiście jeszcze przed nami cztery kwalifikacje, więc wszystko może się wywrócić do góry nogami. No ale Paweł jest jednak jednym z topowych zawodników w Polsce, więc warto zapytać go, co ma pod maską. Paweł, czym jeździsz? Może zaczniemy od cztery W D, co to za model, co masz tam za bebechy, może coś o przełożeniach, ciekawostkach. Opowiedz po prostu, co masz pod maską.
No, tu mamy Teamassociated B siedem cztery dwa, czyli najnowsze ich wydanie. Pozmieniane trochę boki zamiast plastikowych karbonowe, wzmocnienia karbonowe, domki dyfrów z twardszego plastiku, tego to też jest opisane jako z domieszką karbonu chyba. Z przodu też szare wahacze. No, z tyłu odwrócone amortyzatory, ale czy to coś daje, to tak do końca nie wiem.
A słuchaj, te, te zmiany na karbon, te boki, tutaj te elementy, o których wspomniałeś, co one dają? Co to daje? To zmienia wagę modelu, wytrzymałość modelu? Po co się to robi?
Waga i sztywność. Tak mówią. <laughs> I poza tym ładnie wygląda.
Nina, zapraszam przez pętlę przejechać, tam jest tutaj po lewej stronie, masz taką szarą taśmę.
Serwo S R T, no i justock dziesięć i pół zwoja i to by było na tyle, jeżeli chodzi o zmiany.
A zdradzisz sekret, jak zalałeś dyferencjały?
Tam do pana Andrzeja trzeba pojechać do pana Andrzeja, Nina.
piętnaście piętnaście.
Okej. Okay. Możemy przejść teraz do dwa W D. Pokaż, co tutaj masz, co, co o tym modelu możesz ciekawego powiedzieć.
Jedzie tylko Nina.
Co to jest za model i jakie tutaj bajery w nim zainstalowałeś?
Cały czas do samego zakrętu, do końca zakrętu jest Nina.
dwa W D to już jest w tej chwili leciwy B sześć trzy, czyli dwie generacje wstecz.
Poczekaj, bo znowu jak jakiś model tutaj mi wleciał.
Trochę części aluminiowych i wszystkie plastiki są wymienione na szare, na, na te karbonowe.
Rafał, weź mi tam Nina przez ten. Nina, zatrzymaj się.
Łożyska zwykłe, serwo Power H D, takie w sumie do on-roadów, ale działa.
Tutaj na pewno wyróżnia się Twoja zębatka atakująca. Opowiesz trochę od niej, czym ona się tam charakteryzuje w porównaniu do takich standardowych zębatek?
Nina, przejedź jeszcze raz.
No, plastikowy, znaczy plastikowo-aluminiowy Aromax to jest, jest lekka, lekka i cicha.
Jakub.
I zdradź jeszcze sekret, jak zalewasz dyfer z tyłu.
dwadzieścia tysięcy.
Okej, Paweł, trzymam kciuki za kwalifikacje i za jak najlepszy wynik podczas tych zawodów.
Nie pykło. Jedziesz teraz motorem.
Dzięki.